Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przyszedłszy do was, bracia, nie przybyłem, by błyszcząc słowem i mądrością głosić wam świadectwo Boże. Postanowiłem bowiem, będąc wśród was, nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem. A mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby się wiara wasza opierała nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie. Abym uciśnionych odsyłał wolnych, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym wdzięku słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co się wydarzyło, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwali go z miejsca, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. On jednak przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie.
Ewangelizmu. No. Pięknie, tak huknęliście tym śpiewem, że naprawdę serce rośnie. Powiem wam szczerze, że dawno nie miałem takiej tremy, przemawiając do młodych ludzi, no aż pokazałbym, że mi się ręce trzęsą, ale właśnie przestały w tym momencie. I kiedy zaczynam kazania do ludzi, którzy gdzieś mnie mało znają albo są w ogóle gdzieś nowi dla mnie, mówię tak, usiądźcie sobie wygodnie, bo kazanie będzie długie i nudne, ale teraz odwołuję te słowa, nie powiem tego. Zrobimy taki mały eksperyment tylko. Proszę, żebyście powtórzyli za mną te słowa, które zaraz postaram się zaśpiewać. Ja śpiewam marnie, ale spróbujemy, co? Oprócz rozumu nie brak mi niczego. Dobrze, żeście się przyznali. Ale tu chodzi o jedną bardzo ważną kwestię. Wiecie, że tak czasami was obserwuję na tych mszach. Często się przyglądam ludziom i pierwsze, co robicie, to oczka, nie? Pyk, zamykamy. Posłucham zamkniętymi oczami. Będzie lepiej się skupić, nie? A potem co się okazuje, że śpisz i budzisz się z językiem w uchu sąsiada, nie? Na przykład, bo to jest sen na glonojada czasami, z językiem przyklejonej do szyby, tu nie ma szyby gdzieś, nie? I możesz się tak obudzić, zaślinisz sąsiada po co, nie? Teraz się wsłuchaj trochę w te słowa. Chrzest dzisiaj nie będzie intelektualizowania, zresztą wystarczy na mnie popatrzeć, czy ja wyglądam na intelektualistę. <laughs> Popatrzcie. Kiedyś nawet nie tak dawno, jakiś miesiąc temu pani podeszła do mnie w supermarkecie, wziąwszy mnie za ochroniarza, nie? <laughs> Mówię jej, że nie mam przecież koszulki ani oryginalnej plakietki z Vanessy, czego ode mnie chce, a ona mówi, no aha, i poszła sobie, nie? Także dobrze, że się nie przyczepiła. Zrobiłem sobie notatki, żeby naprawdę długo nie gadać. No i tak myślę, że w jakieś 35 minut powinienem się tu gdzieś wyrobić. To jest jak na mnie i tak krótko, naprawdę. Możecie powiedzieć, to pokija te wstępy takie przydługie, nie? Już 3 minuty. Ale powiedzieć coś o chrzcie, wiesz, to jest bardzo trudno. Chrzest, jeżeli chodzi o studia teologii, to rozpatrujemy chociażby na liturgice. Chrzest możemy od strony dogmatycznej rozpatrzyć, nie? I tam gdzieś się przejawia i to są godziny długie wykładów. I tak dzisiaj może jeszcze pewne usystematyzowanie kwestii w ogóle, bo było wprowadzenie do wprowadzenia, właściwe wprowadzenie i Kościół. I teraz może pewne przypomnienie. Co to jest sakrament w ogóle? Niewidzialny znak albo widzialny znak niewidzialnej łaski. O mało co kiedyś nie zaliczyłem właśnie sakramentologii, bo powiedziałem niewidzialny znak widzialnej łaski. Odwrotnie. Widzialny znak niewidzialnej łaski. Czyli w jakimś sensie Bóg przychodzi do nas i w sakramencie chrztu dzieje się tak, że przez ten widzialny znak polania główki dziecka wodą albo przez zanurzenie Oczyszcza człowieka z grzechu pierworodnego, bo taki jest jeden ze skutków chrztu. My nie widzimy i nie wiemy, jak się to dokonuje, w jaki sposób, ale Bóg tak przychodzi, a nie inaczej, tak mu się spodobało. I teraz inaczej, że tak personalistycznie ujmując sakrament, i ta definicja mi się podoba bardzo, jest to znak obecności Jezusa, Chrystusa i Jego rzeczywista obecność. Czyli co się dzieje? Że kiedy się właśnie przychodzi na ten chrzest, kiedy rodzice przynoszą dziecko, tak się najczęściej u nas dzieje, to Jezus Chrystus wchodzi w życie tego dziecka poprzez ten gest polania wody, poprzez te również modlitwy i egzorcyzmu i wyznanie wiary, to wszystko. Chrystus przychodzi. Konkretnie przychodzi, do ciebie też kiedyś przyszedł w twoim życiu. Po co? Po to, żeby ci dać zbawienie. Bo zauważ, że sakramenty, zwłaszcza chrzest, one otwierają nam zbawienie. One otwierają nam te bramy nieba, tak by to patetycznie rzecz ujmując. I przez sakramenty jest się łatwiej zbawić. Mamy 7 sakramentów, o tym też już była mowa, ale taki ich podział bardzo prosty na sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego, takiej inicjacji chrześcijańskiej, to są 3 pierwsze. Chrzest, bierzmowanie, Eucharystia. Sakramenty uzdrowienia, w którym Chrystus przychodzi do nas z uzdrowieniem swoim, z konkretną łaską uzdrowienia duchowego bądź nawet fizycznego. I to jakie są sakramenty? Mała przepytka tu, te dwa uzdrowienia. Nie słyszę. Tak? I sakrament pokuty i pojednania. Tam też otrzymujemy zdrowie i tak jak powtarzam często, za pewnymi kwestiami szatan w mordę dostaje porządnie w sakramencie pokuty i pojednania. Ten, który cię gdzieś próbuje do poziomu zwierzątka sprowadzić i kusi i tak dalej. I jeszcze są sakramenty w służbie wspólnoty, które to są dwa, kapłaństwo i małżeństwo. Kapłani wiadomo, duszpasterze prowadzą, służą i to jest służebne kapłaństwo bardzo mocno. No i małżeństwo, czyli rodzina, tak służycie Kościołowi, jeżeli będziecie mieli rodziny, że możecie przymnażać członków temu Kościołowi. Nie? Dzieci przynosić do chrztu chociażby, ale też to zbawienie w rodzinie. I to jest fundament, to jest istota. Sakramenty są sprawowane przez Kościół i w Kościele. Po co istnieje Kościół? Żeby z jednej strony prowadzić nas do zbawienia, z drugiej strony, żeby pokazać też człowiekowi, jak wiele Pan Bóg dla niego zrobił. I szafuje, czy tutaj szafuje sakramentami, to brzydkie słowo, ale szafarz sakramentu, nie? Czyli udziela nam sakramentów po to, żeby było łatwiej człowiekowi się zbawić. Kiedyś było takie hasło, które taki Cyprian z Kartaginy powiedział tak wobec tych, którzy odchodzili od Kościoła. Extra ecclesia salus nulla, poza Kościołem nie ma zbawienia.
Fulgencjusz z Ruspe rozciągnął tylko zbawienie, czy zawęził do Kościoła, a to nie o to chodzi. Poza Kościołem jest też zbawienie, ale my jako ludzie Kościoła, my jako Kościół mamy najpotrzebniejsze, najpewniejsze środki potrzebne do zbawienia. I między innymi bardzo ważnymi środkami są sakramenty. I teraz, jeżeli chodzi o sakramenty, w każdym sakramencie jest materia i forma tego sakramentu. Jeżeli chodzi o chrzest, no to taką tutaj materią tego sakramentu jest woda. Woda. A formą sakramentu to jest polanie właśnie, czy zanurzenie w tej wodzie i wypowiedzenie słów, tutaj imię tego, który jest chrzczony i tutaj kwestia dalej. Ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i nie mówimy amen na końcu. Ponieważ ta rzeczywistość już się dokonuje, a amen znaczy niech tak się stanie. I to jest ważne, to jest istotne. Szafarzem sakramentu chrztu zwyczajnym jest duchowny, czyli osoba, która ma święcenia kapłańskie. Po pierwsze, no kto to jest? To jest prezbiter. Diakon też może chrzcić. Nadzwyczajnym szafarzem chrztu jest każdy człowiek, nie tylko ochrzczony. Nawet niewierzący może chrzcić z tym, żeby wzbudził w sobie intencję zgodną z intencją Kościoła, czyli włączenia tej osoby do Kościoła. I nie trzeba wody święconej, wystarczy, żeby była czysta woda i wtedy wypowiada się imię tego chrzczonego i po prostu te słowa, które powiedziałem wcześniej. I tu każdy może chrzcić. Potem, jeżeli jest możliwość, no to właśnie jest takie dopełnienie chrztu w Kościele. I zauważcie, to jest właśnie taka katechetyczna kwestia, nie? To są takie wiadomości katechetyczne, ale myślę, że warto je tutaj przypomnieć. Jeszcze są różne rodzaje chrztu. Ten, o którym mówiłem przed chwilą, to jest chrzest z wody. Jest też chrzest krwi i tutaj na przykład, jeżeli ktoś jest nieochrzczony, a przygotowuje się chociażby do sakramentu chrztu, do wejścia do kościoła i nagle tutaj z tego powodu ginie, że się przygotowuje, ponosi męczeństwo też, nie? To jest traktowane jako ochrzczony, jest to chrzest krwi. Jest też chrzest pragnienia. Nie ma kogoś, kto by mógł ochrzcić jakąś osobę i co się dzieje? Ta osoba nawet tutaj gdzieś umierając ma to pragnienie przyjęcia chrztu i jest też ochrzczona, jest też włączona w Kościół, nie? Tak bardzo konkretnie. Myślę, że to warto wiedzieć. To są takie suche jakieś wiadomości, a teraz chciałbym się skupić trochę na skutkach chrztu, bo każdy sakrament pociąga za sobą jakieś skutki. Pierwszym takim, chyba moim zdaniem, bardzo ważnym jest to, że kiedy jesteśmy ochrzczeni, czy byliśmy ochrzczeni, to grzech pierworodny został po prostu usunięty. Nie? To jest to obmycie z grzechu. I nawet gdyby ktoś właśnie został już ochrzczony w dorosłym wieku, no to nie musi się spowiadać. Do pierwszej spowiedzi może przystąpić później, a sakrament Eucharystii może przyjąć nawet na tej samej mszy, kiedy jest chrzczony. Bo Grzechy są poprzez chrzest zgładzone. To myślę, że to wiecie, to tak gwoli przypomnienia tylko, ale myślę, że o tym też warto wiedzieć. I ten grzech pierworodny, grzech, który no właśnie kazi naszą naturę, grzech, który przechodzi na nas od pierwszych ludzi, którzy to właśnie zgrzeszyli, sprzeciwili się Bogu i stawia nas w opozycji do Boga. Jesteśmy wrogami Boga po grzechu, w jakimś sensie. Nie jesteśmy dziećmi Bożymi, jeżeli chodzi o grzech, jakby sami wyrywamy się Bogu, to chrzest ten grzech właśnie gładzi i chrzest czyni nas dziećmi Bożymi i włącza nas we wspólnotę Kościoła. I tu bym chciał powiedzieć trochę więcej o wspólnocie, o tym, czym jest Kościół, o wiadomo. Ale teraz zauważcie, co się dzieje we współczesnym świecie. Ilu ludzi samych jakimś aktem swojej woli, apostazji czy niewiary wyłącza się ze wspólnoty Kościoła. A każdy z nas potrzebuje wspólnoty. Każdy z nas potrzebuje wspólnoty. Ja myślę, że jedną z takich największych bolączek młodych ludzi, czy to w szkole średniej, czy studentów, jest to samotność. I teraz tu wspólnotę mamy na wyciągnięcie ręki. Nam się często wydaje, że we wspólnocie Kościoła jesteśmy anonimowi w naszych parafiach. Przyjdziesz, nie? Ksiądz proboszcz ma 6 tysięcy, 7 tysięcy parafian, no to nie możecie kojarzyć, że jesteś z jego parafii, ale są mniejsze wspólnoty i myślę, że warto szukać dla siebie miejsca we wspólnocie Kościoła. Warto szukać dla siebie odpowiedniego miejsca. Duszpasterstwa akademickie są idealne na ten czas twojego życia. Gdzie jesteś znany z imienia, gdzie możesz spotkać przyjaciół, znajomych, gdzie możesz zobaczyć żywy, prawdziwy Kościół. Istotnie. I każdy może się w tym odnaleźć. Każdy. Ja pamiętam, jak przyszła do mnie kiedyś na rozmowę taka dziewczyna, no pogadaj sobie chciała, zaaferowana straszliwie, jakaś roztrzęsiona. Okazało się, że pół roku w takim stanie jest. Już, no mówię, to ciężko. I powiedziała, że ona przychodziła do nas do kościoła na mszę, ale tylko po to, żeby posłuchać grupy muzycznej. Siadała na chórze, siadała za murkiem i w ogóle nie słuchała czytań, nie słuchała kazań, nie modliła się, tylko jakby wyłączała się z takiego toku rozmów z znajomymi, kiedy grała muzyczna. I co się dzieje? Pewnego dnia przyszła trochę późno, tak jak niektórzy z was tu do Białego Dunajca, musicie teraz słuchać na stojąco. I usiadła sobie, no poszła na chór, nie ma miejsca. Siadła w pierwszej ławce, tam tylko były miejsca, naprzeciwko akurat mnie. No, ja jestem nieśmiałym człowiekiem bardzo i nie patrzę na ludzi, jak do nich przemawiam, ponieważ boję się reakcji, ale tam wyjątkowo chyba patrzyłem na nią. Nie? I ona mówi tak, jak zacząłem słuchać czytań, coś mnie tchnęło, Ewangelia mówi o mnie, ale jak słuchałem kazania, to wydawało mi się, że jestem sama w tym kościele, że ksiądz mówi do mnie. Mówi, niepokój totalny.
Życie przewróciło się do góry nogami. I teraz mówi tak, co ja mam zrobić, proszę księdza? Pół roku tak chodzę. To było w maju, przyszła pod koniec października, początek listopada. No mówię, słuchaj, wreszcie Pan Bóg dotarł do ciebie ze swoją łaską, pozwoliłaś Mu działać, no to wchodź we wspólnotę. Mamy duszpasterstwo, zapraszamy. A mówię, nie, no ja nie mogę, nie? Jak to tak, wejść we wspólnotę? Mówię, a kiedy byłaś ostatnio u spowiedzi? No przy bierzmowaniu jakieś 6 lat temu, nie? A, no fajne, no to może byś się wyspowiadała na początek. No nie mogę, bo mieszkam z chłopakiem, nie? A wiem, jakie wy macie księża na ten temat zdanie. Mówię, słuchaj, cierpliwości, wejdź w duszpasterstwo, rozglądnij się, zobacz, spróbuj zmienić życie z chłopakiem, trzeba, to ci pomogę. No i nie trzeba było długo czekać na jakieś, słuchajcie, efekty tutaj. Kiedy weszła, zaufała temu Panu Bogu, we wspólnotę wchodzi. Miesiąc później co się dzieje? Jakieś omdlenie tu było, czy co? Ja wiem, że rażę bardzo, no, tym Bożym Słowem. Wchodzi we wspólnotę, co się okazuje? Że chłopak wyprowadził się, znalazł się lepszą, nie? Po prostu. No, tak bywa. I potem, no właśnie, spowiedź długotrwała, fajna i ona wchodzi i o co się okazuje, że jak taki puzzle są, nie? Ona jak normalnie pyk weszła, angażuje się mocno i tak jakby była latami, nie? We wspólnocie. Nie bójcie się tego, nie bójcie się zmiany życia, nie bójcie się wspólnoty. Naprawdę. Nie bójcie się czasem, że przed Bogiem jesteś jak na patelni w swoim życiu. Wspólnota, o to jest trud. Jeden z naszych ojców, redemptorystów, tak mi powiedział kiedyś, jak przyjechałem do klasztoru, mówi, synu, wspólnota to jest to, co mnie zabiło, nie? Konkretnie. Ale żył jeszcze wtedy. I w tym momencie mówię, wspólnota jest trudna, nie? Wspólnota jest trudna bardzo, ale jest nam potrzebna i znajdziesz swoje miejsce we wspólnocie Kościoła na mocy czego? Chociażby Chrztu Świętego. To jest fundament, podstawa. Idąc dalej, jesteśmy dziećmi Bożymi. A teraz takie pierdu pierdu, nie? Ja gdzieś chodziłem do, a jesteś dzieckiem Bożym, dzieckiem Bożym jestem ja, la, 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 la. Tam, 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 nie? Srutu tutu, przepraszam, jeżeli czyjeś wrażliwe sumienie teraz ranię. Ale co to znaczy, że jesteś dzieckiem Bożym? Na jakiej podstawie jesteś dzieckiem Bożym? Na tej podstawie, że jesteś ulizany, usmarkany, fajny taki, cieplutki przed Panem Bogiem, czadzik? Nie. Jesteś grzeszny. I swoimi zasługami za cholerę nie mógłbyś być dzieckiem Bożym. Po to był potrzebny Jezus Chrystus. Po to, żeby cię odkupił, żeby założył Kościół, żebyś był ochrzczony, włączony do tego Kościoła i żebyś mógł się nazywać dzieckiem Bożym. Bóg nas stworzył, ale Bóg nas adoptował przez Jezusa Chrystusa, przez to Jego przyjście. Jesteśmy adoptowanymi dziećmi Boga, bo Jezus Chrystus, i to jest ważne, o czym my zapominamy, uniżył się totalnie. List do Filipian, niech się przypomni. Chrystus Jezus, czy Jezus Chrystus istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem.
Ale ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. My w Kościele katolickim bardzo mocno podkreślamy co? Mękę śmierci i zmartwychwstanie Chrystusa. W Kościele prawosławnym bardzo pięknie już kenozę, czyli uniżenie Chrystusa widzi się w Jego wcieleniu, w przyjęciu ludzkiego ciała. I teraz możesz sobie myśleć, no co, przyjął ludzkie ciało, przyszedł na ten świat, tak, nie? Uniżył się Bóg, Chrystus, który istniał tak jak Bóg Ojciec, istniał tak jak Duch Święty, nieskończony, nieograniczony. Zamyka się w ludzkim ciele, wchodzi w historię, ogranicza się i na wieki wieków amen będzie Bogiem człowiekiem, będzie miał to ludzkie, uwielbione ciało po zmartwychwstaniu. Dla ciebie się uniżył. Rozumiesz? Dla ciebie się poniżył, dla ciebie się pozwolił opluć, dla ciebie pozwolił się przybić do krzyża, skopać i tak dalej. Bo jesteś dla Niego kimś. To jest fundament. Ale przez to Jego przyjście, przez Jego właśnie uniżenie we wcieleniu, w całym życiu i właśnie w tym apogeum męki, śmierci i potem zmartwychwstania, już wywyższenie, no właśnie Bóg nas adoptował, przyjął nas jako dzieci Boże. Jesteśmy dziećmi Boga. Nie wypadłeś sroce spod ogona, nie? Jesteś dzieckiem Boga. Co prawda adoptowanym, ale kochanym jak prawdziwe dziecko. <clears throat> Często się ludzie burzą, nie? Kiedy mówię o Bożym dzieciństwie. Widzę czasami twarze przekrzywione, bo relacje z rodzicami popieprzone, nie? Bo rodzice gdzieś odrzucili, bo rodzice tak zrobili, a nie inaczej. Co się dzieje? Pamiętam dziewczynę, która mi się osunęła z fotela z krzykiem na ustach, bo mnie już nikt nie kocha. Moja mama mi niedawno powiedziała, że jak zaszła ze mną w ciążę, to mnie chciała usunąć. Chciała aborcji dokonać. Proszę księdza, niech mi ksiądz powie, co ja mam robić, kto mnie kocha? Ja mówię, spokojnie, dziecko, spokojnie. Zauważ, że poprzez niechęć twoich rodziców, poprzez tę niechęć twojej mamy, która cię chciała usunąć, Bóg ze swoją miłością się przebił i pozwolił ci żyć, dał ci życie. I teraz zauważ jedną bardzo ważną rzecz, już mówię do ciebie. Jeżeli masz takie problemy, jeżeli czujesz się niekochany, jeżeli są różnego rodzaju zaburzenia, trzeba psychologa na pewno, ale z drugiej strony spróbuj budować tą swoją wartość też na tym, na tej Bożej miłości, na tym Bożym dzieciństwie, na tym, że On ci dał życie, nieprzypadkowo. Może masz zrąbane życie, ale często można wiele rzeczy od nowa zacząć, bo jesteś dzieckiem Boga, bo masz, słuchaj, wielką godność, masz wolność, nie jesteś zwierzaczkiem, naprawdę, to jest ważne. Jesteś dla Boga kimś ważnym. I teraz, no właśnie, to nie jest tekst znowu, który gdzieś tam z typu, nie, jesteś fajny, taki, nie? Jak jest w tym kawale bardzo drastycznym, znowu być może mnie ktoś tam, powiedzmy, nie, jak Jasiu przychodzi do szkoły, nie, i mówi, mamo, nie, wszyscy się ze mnie śmieją, że mam dużą głowę, nie? A nie ma, nie, Jasiu, nie masz dużej głowy, ale weź berecik i przynieś 5 kilo ziemniaków, nie? I w tym sensie. To nie mówię wam w tym sensie, że jesteście tacy, tak, rzeczywiście tak jest. I to jest na mocy Chrztu Świętego, to jest skutek Chrztu Świętego, że Bóg cię adoptował, przyjął za swoje ukochane, umiłowane dziecko. Jesteś kimś, masz godność. Masz wielką godność.
Wiecie, bardzo wiele trzeba naprawdę czasu spędzić z niektórymi ludźmi, żeby ich przekonać o tym, że są wartościowi, że są dobrzy. Wyciągać jak na tacy ich dobre cechy, bo ich nie widzą, bo są zakompleksieni, bo gdzieś tam w rodzinie niepoukładane, bo tata powtarzał, jesteś zerem, nic nie osiągniesz. Mama tak samo córce mogła mówić, nie? Może ktoś tam gdzieś nawet z tego powodu czuł się odrzucony, niekochany, zdarzają się i próby samobójcze. Nie warto. Buduj swoją wartość na tym właśnie fakcie, że jesteś dzieckiem samego Boga. Autentycznie. I zawsze jest nadzieja. Dla chrześcijanina nie ma spraw niemożliwych. Jeszcze już finiszując, możecie powoli budzić tych, którzy zasnęli. Ta godność chrześcijańska, bardzo wielka. Chrześcijaninie, poznaj swoją godność. Kim jesteś? Kim jesteś? Zajączkiem czy lwem? Nie? Lwem oczywiście, nie? Konkretnie, no jasne. Pewnie, że jesteś, że masz takie serce, masz to wszystko, nie będę z Eldridge'em wyskakiwał, nie bójcie się, ale to jest ważne, poznaj swoje prawdziwe imię, poznaj swoją prawdziwą godność. Ukochany, umiłowana, pewnie, odważny, dzielny, jasne, podejmować wyzwania. I mi bardzo pięknie tutaj pasuje do tej kwestii przywracania nam przez Boga godności przypowieść o miłosiernym ojcu, niekiedy pisana jako o synu marnotrawnym, nie? Pamiętacie? Synek za życia zabił swojego tatę, w tym sensie, że dawaj, testament realizujemy, dajesz mi połowę majątku, ja idę, goodbye. I poszedł. I co robił? Roztrwonił majątek. No, może na imprezkach, nie? W piana party nie było wtedy, ale na innych różnych imprezach, nie? Prostytutki, te sprawy, nie ma kasy. Co się dzieje? Jest głodny, przychodzi jakiś kryzys. Może nie tak wielki jak ten, który nam grozi ekonomiczny, ale przychodzi kryzys, nie ma. Przyjaciele, wszyscy, którzy gdzieś tam byli, przy nim mają pieniądze, się zgubili. I kim się staje? Świniopasem. Żydzi, kiedy słyszeli tę przypowieść, wiedzieli, że w swoim upodleniu sięgnął dna, jest nieczysty, bo chciał jeść strąki, które żarły świnie, ale nawet mu nikt ich nie dawał. I wtedy myśli sobie jedną bardzo, taką przypomina sobie bardzo ważną rzecz. Przecież w domu mojego ojca sługa ma lepiej niż ja. A co ja tu robię? Pójdę do ojca, powiem mu, przyznam się do błędu, przygotuję sobie mowę, pamiętacie może? Ojcze, zgrzeszyłem względem Boga wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z sług twoich. I idzie. I kiedy wraca, ojciec widzi go z daleka. To nie było tak, że ojciec go przeklął. Spadaj, nie chcę mieć z tobą nic do czynienia, wyklinam cię, wyklinam cię, nie wracaj do domu, nie masz po co wracać. Nie. Kiedy on jest daleko, ojciec wychodzi mu naprzeciw. Nie z baseballem czy z pasem, żeby mu wrąbać, nie?
Ale kiedy ten był daleko, ojciec go do siebie przyciągnął. I chłopak klęka przed ojcem i mówi: ojcze, zgrzeszyłem względem Boga wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. I ojciec mu przerywa. Nie pozwolił mu dokończyć tej mowy. Nie pozwolił mu uczyń mnie choćby z jednym ze sług twoich. Tylko daje mu sandały, daje mu pierścień, daje mu płaszcz. Symbol wielkiej godności, godności królewskiej. Nie wiem, pewnie nie jeden misjonarz, przynajmniej redemptoryści się w tym lubują, opowiadał, przypominał ten powrót syna marnotrawnego z obrazu Rembrandta, nie? Jak on jest tam klęczy, łysy, to jest symbol niewolnictwa właśnie. I tak klęczy przed ojcem, który no właśnie trzyma mu ręce na plecach, przygarnia go do siebie, jedna ręka mocna, męska, druga delikatna, taka jakby damska dłoń kobiety. I tak jest Bóg, który przygarnia nas i przywraca nam godność. Przywraca nam godność, bo chłopak poprzez te swoje grzechy totalnie stracił godność. Ale na mocy Chrztu Świętego każdy z nas, kiedy stracimy godność, kiedy się sponiewieramy, kiedy się, przepraszam za mocne wyrażenie, ześwinimy w naszym życiu, możemy do Boga wrócić, bo jesteśmy Jego dziećmi, bo jesteśmy ochrzczeni, bo jesteśmy we wspólnocie Kościoła, bo należymy do Jezusa Chrystusa, który zapłacił za nas swoją krwią i na mocy chrztu przygarnął nas do siebie. Możemy wrócić. I to jest fundament, i to jest nadzieja, słuchaj. Nadzieja chrześcijańskiego przesłania. Nie jesteś zerem, nie jesteś nikim, jesteś kimś wielkim w oczach Boga. I zauważcie, takie są te skutki naszego chrztu. Może podszedłem do tematu trochę przydługawo, może podszedłem inaczej gdzieś niż na wykładach z teologii, ale chciałem powiedzieć ci po prostu tak, żebyś miała w sercu nadzieję, że na mocy Chrztu Świętego jesteś kimś. Szukaj wspólnoty, szukaj swojego miejsca w Kościele, nie poddawaj się łatwo i szybko. Uświadom sobie to dziecięctwo Boże, tę Bożą miłość i uświadom sobie tę swoją wielką godność, którą Bóg ci przywraca. Najczęściej i bardzo często i zawsze, można powiedzieć, w sakramencie pokuty i pojednania, ale o tym to już będzie ktoś inny mówił, nie chcę tu wchodzić na nie swój teren. Jesteś kimś i może na takim właśnie tutaj C wysokim może zakończmy te przemawianie. Amen.